Hello, hello, witam się z Wami pięknie, serdecznie i gorąco w sobotę. Ja właśnie wracam z naszej ulubionej, cudownej, wyśnionej, wspaniałej piekarni i zaraz widzę się z dziewczynami, idziemy na basen i będzie pysznie. Mam kilka, moi państwo, takich, wiecie czego? Ja tu nie wjadę. O! Mam kilka takich e, urywków, że tak powiem, z dnia wczorajszego i myślę, że Wam teraz właśnie to wszystko wrzucę. W sumie to jest cały film, powiem Wam szczerze. Te wszystkie materiały, które pokazuję tam, to pewnie będzie cały vlog. Tak więc kawunia jest. Będzie pysznie. Też lubicie yy, kawę z lodem? Ja uwielbiam. Tak więc zapraszam. Mamy piątek. Weekendu początek. Ja już wracam z jednego spotkania. Widzicie, wczoraj urwałam. Ajajaj, czekajcie sekundę. Dobra, jedź, jedź. No. Dobra. Uno momento. Poczekajcie, muszę się trochę skupić. Wczoraj urwałam naszą konwersację. Na czym? Na tym, że Wam pokażę czekoladki. Jeszcze tego nie zrobiłam, rozumiecie to? Dzisiaj to zrobię, jak wrócę do domu. Jadę, spotkanie udane. Powiem Wam, wróciłam na chatę. Jeju, wczoraj koło dwudziestej trzeciej może. Myślałam, że zmontuję vloga, że dołożę, wrzucę. Nic z tego. No ale bywają i takie cięższe dni. Zakupy zrobiliśmy. Miałam kupić cukinię, ale nie kupiłam, bo nie było. W Costco nie było, więc muszę dzisiaj zakupić, bo mam straszną ochotę na takie zoodles. Takie mm, nudle z cukinii, z mięskiem i z sosem pomidorowym. Będzie pysznie. Jadę teraz po kawkę do Starbucksa. Tak, do Starbucksa. Jadę, bo mam bardzo dużą ochotę. Na śniadanko zjadłam dzisiaj w ogóle jest, wiecie co, dziesiąta godzina dopiero. Na śniadanie zjadłam jajka sadzone, pomidory i chleb ciemny z serkiem Almette. I było przepysznie. Wypiłam szklanę ogromniastą wody z cytryną. No i zaczęłam pić kawę, ale nie zdążyłam, no więc sobie teraz zakupię. A co? Ojejku, zaczynamy ten dzień! Uff, jadę do pracy od razu po tym. I tak to, moi państwo, taki to dzień. W ogóle też złapała mnie wczoraj rozkmina co do tych cen. Serio, niedługo to ja nie wiem.
Jakie ceny tego wszystkiego będą? No za jakieś zwykłe pomidory sześć dolców, za jakieś ogórki chyba z osiem. Ajajaj. No ale co zrobicie, jak nic nie zrobicie? Trzeba zakasać rękawy i harować po prostu. Dobra, tutaj niech idą ludzie. To jest mega ciężko, powiem wam, wjechać do tego Starbucksa, ale wjeżdżamy, bo mam ogromną, ale to ogromną ochotę na kawunię, a ludzi jak mrówek, jak zawsze. Ja nie wiem, dziesiąta godzina, ludzie nie pracują, ludzie kawują, po prostu. Ja tu się nie wcisnę. Mm. Dobra, trzymajcie kciuki, żebym jakiś parking znalazła, bo będzie lipa. Kto tutaj siedzi? Co oni w ogóle na oknie mają? Psy jakieś przyklejone, no ale Amerykanie to Amerykanie, wszystko jest. Dobra, parkuję i lecimy. Wczoraj totalnie mi telefon padł, nie, mo- nie mogłam go naładować, powiem wam. I poddałam się tak samo, tak więc... Aha, zrobiliśmy jedenaście tysięcy kroków, ponad. Jestem mega z siebie dumna, bo już trzy dni są za mną, dzisiaj będzie czwarty. No i chcę to kontynuować. Tak więc trzymajcie kciuki, ja za was też. No i ciśniemy. Dobra, lecimy. Patrzcie, jaka wspaniała pogoda. Jest taka parówa, w następnym tygodniu będzie trzydzieści sześć stopni. No, lecimy do Starbucksa. Kawka jest z mlekiem owsianym. Ciasteczko jest, a co? A tu chciałam wam pokazać ten samochód, co mają coś na szybie. Czekajcie, może da się przybliżyć. Nie, czekajcie, z innej strony wam pokażę. Patrzcie na to. Psi ludzie. Słuchajcie, jest grube popołudnie, a ja lecę do Rossa, bo muszę coś zobaczyć. Tam Walmart będę, jeszcze Aldi mam naprzeciwko i dolarowca. I muszę to szybko obskoczyć. Więc najpierw Ross, gdzie nigdy nic nie ma, no ale zobaczymy. Może tym razem coś będzie. Ale pustki, pustki. Szukam jakichś skarpetek, stopek, ale ja mam tak. Jedne mam ulubione, które już mają chyba ze trzy lata i ciągle piorę i piorę i one były z Timberlanda chyba. Tak mi się wydaje. I oni już ich nie mają. A jak mają, to takie coś, że one się kurczą zaraz i one nie są wygodne. Te tak samo. No dla mnie mega materiał jest ważny, a jak to u Was wygląda? No zobaczcie to. Hm, nawet nie ma żadnych. Więc lipa. Nie. Lipa. A tu patrzcie, wszystko jest. Lakiery, nie lakiery, nawet maszynki do golenia na przykład. Zobaczcie, ile one kosztują, cztery dolary. Jest napisane, że porównywalna cena sześć. No więc zwykle wszystko tańsze. Szczoteczki, nie szczoteczki, wszystko mają. Szczotki do włosów, kosmetyki, spinki. Naprawdę w dobrych cenach. O takie fajne frotki za cztery dolce. Dobra, ja chciałam skarpety, skarpet brak. O, nawet zalotki używacie. Ja już nie pamiętam, kiedy używałam w ogóle. zero zero nol. Dobra, lecimy dalej. Wiecie co, z biegiem czasu i lat nauczyłam się szybkich zakupów. Wchodzę, kupuję co potrzebuję, wychodzę. No i teraz lecę do dolarowca. Coś tutaj jest. Chciałabym takie baksy, wiecie? Zamówiłam już na... Nie, to nie. Zamówiłam na Amazonie, ale może tutaj będą fajniejsze, bo potrzebuję. Jakie ładne świeczki. Spójrzcie. Ładniutkie. Dolar dwadzieścia pięć, nie, trzy dolary. Widzicie, dolarowiec też już oszukuje. Taka świeczka, trzy dolce, ale ładniutka. Dobra, szukamy box. Box, box, box. Wszystko mają, moi drodzy. Odwrócę kamerę i wam pokazuję. Całe urodziny można zrobić za kilka dolarów. Spójrzcie na to, kartki też mają. Dwie za dolara. Kartki to już wam kiedyś mówiłam. Mega popularna rzecz. O, takie torby ładne na gifty. Ale my szukamy takich... No, wszystko tu po prostu jest takie poster board. Pewnie ten sklep jest podobny jak te Dealsy, Actiony w Polsce, tak myślę. Chociaż jakość to raczej tutaj jest, wiecie, niepewna. Szukam też takich literek samoprzylepnych, ale mi są potrzebne. Alfabet jest mi potrzebny.
Po piątce, o tu nawet są takie pluszaki, spójrzcie. Dobra, tu nie ma. Tu są baksy, ej. Poczekajcie, ja muszę sobie tu popatrzeć, to jest taka hard. O, tu jest taka... Ej, no muszę aż sprawdzić, bo są cute. No, no, ładniutkie. Takie fajne. Dobra, ja popatrzę na te baksy. Potem wam pokażę, co wybrałam. I słuchajcie, wybrałam trzy baksy, takie same wielkości w ogóle. Śliczne według mnie. I do tego mam takie literki. Też szukałam, ale nie wiem, czy takie literki wziąć, czy bardziej takie czarne, że są ładnie. A nie, to nie jest, to nie literki. Tu są takie, ale to chyba zbyt kolorowe, nie? Czekajcie, zaraz wybieracie ze mną, moi drodzy, tak żeby przykleić. Pierwsze litery. Nie, te są zbyt kolorowe. Ta na pewno tu pasuje. Tu też w miarę. Why not? Te są, te podobają mi się, bo będę potem najwyżej używać. Są też takie malusieńkie, ale te malutkie nie. Mm. Widzicie, wszystko tu znajdziecie. Ale fajnie. Cieszę się bardzo. Myślałam, że może czarne mają, ale chyba nie mają czarnych. Więc mega, mega, mega się cieszę. Mamy to. Akurat na prezenty potrzebuję, więc mission completed. Widzicie? Trzy minuty i załatwione.
W Aldim nie kupiłam tego, co chciałam, bo nie było po prostu ładnych rzeczy, powiedzmy sobie szczerze. I stwierdzam, że jadę do Marianosa. Miałam jeszcze po drodze telefony, to wszystko, dlatego od razu się do Was nie odzywałam, ale jedziemy do Marianosa i mam nadzieję, że to, co chcę, zakupię. Potem prosto do domu, muszę ogarnąć chatę, muszę przygotować, co tam mam do przygotowania. No i tak to, moi Państwo. Takie akcje, takie buty. Cieszę się bardzo, bo jutro idziemy na basen z dziewczynami i w ogóle, więc fajny dzień będzie. O, jak u Was piątek, ale się cieszę. Już wyczekiwałam strasznie na ten piątek. Tak więc piąteczek jest. No i fajnie. I będzie pyszne jedzonko, nie mogę się doczekać tego grilla. W ogóle dajcie znać, co myślicie o Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ja w ogóle nie mam kiedy tego oglądać, ale to mój tato będzie mi zdawał relacje na bieżąco, bo on to jest fanem. Fan piłki nożnej, siatkówki i polityki. Tak więc zda mi relacje na bieżąco. No. Dobra. Jedziemy. Słuchajcie, ja oczywiście jak zawsze idiotka, że tak powiem, nie wzięłam y, tego
Nie wzięłam kosza. I o, mam cukinię, mam kurę. Wzięłam sobie moje ulubione e, te baby red, to się tak chyba nazywa. I w ogóle zaraz Wam coś pokażę. Ile zapłacilibyście za ten albo za ten bukiet? To, że już są takie rozkwitnięte, to tu jest sfera promocji, strefa, sfera, strefa. Na przykład ten kosztuje sześć trzydzieści, a ten ogromny, pokażę Wam. Czy Wy to widzicie? siedemnaście pięćdziesiąt. Każdy z tych bukietów. To jest szok. To jest chyba z trzydzieści róż. Patrzcie, jaki piękny. No i po co przepłacać? siedemnaście dolarów. Wróciłam na chatę i witam się z Wami takim widokiem. Obiecane ceny. Kinder czekolada. Takie Kinder Chocobonsy. Ile my tutaj mamy? dwieście gramów i dwadzieścia pięć gratis. Tutaj jest pięćdziesiąt gramów i mamy Kinder Bueno, takie mini, sto osiem gramów. Piszcie w komentarzach, zapauzujcie film, ile to może kosztować. Więc za trzy, dwa, jeden podaję Wam ceny. Te malutkie czekoladki dolar dwadzieścia dziewięć, Kinder Chocobons sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i Kinder Bueno Mini dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie są ceny kinderków u nas. A ja jeszcze się do Was odwracam i chcę się już z Wami pożegnać w tym filmie. Dziękuję pięknie, że mnie oglądacie, wspieracie, komentujecie, lajkujecie, zostawiacie subskrypcje. Bardzo, bardzo jest mi miło, że rośniemy, że jest nas coraz więcej. Naprawdę jestem dla Was wdzięczna, że jesteście. Naprawdę, naprawdę, więc życzę Wam cudownego weekendu, słonecznego, pięknego, odpocznijcie. Przygotujcie się na następny tydzień, tak wiecie, pozytywnie. No i co? Do następnego, moi kochani. Buziaczki. Bye! Tam, tararam. Patrzcie. Taka wyżera będzie jeszcze kurczak. Mm-hmm.
I want you to know you're not the only one. Call me wherever you want, just keep me in.